Witajcie w Gotuj na luzie w programie Zoom na miasto. Marko, przypomnijmy, jakie jest gotowanie?
Łatwo, przyjemne, potrzebne też.
Dwa i? A lekkie? Po raz kolejny nasz włoski mistrz Marco Gia pokazuje, że można naprawdę w bardzo łatwy i szybki sposób przyrządzić wyśmienite potrawy. I dzisiaj na ruszt, na naszą patelnię dynia, polskie warzywo. Co o nim wiesz?
Wszystko.
Czyli?
Jest łatwa do przyrządzania, jest zdrowa, ma dużo wartości mineralnych, witaminy, pomaga w odchudzaniu, cera, włosy, wszystko po prostu.
Wow! I tania jeszcze jest do tego.
I tania, tak.
Dzisiaj mam dla Ciebie specjalnego gościa, który ostatnio jest niezwykle zajęty, ponieważ gra w naszym hitowym serialu 2XL.
No, zobaczymy. Tak.
Poznaj ją. Ona jest Bella. Ella.
Bellissima.
Ella Romanowska.
Ella, buongiorno.
Cześć, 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 cześć.
O, proszę, odnalazłaś się w naszej kuchni wyśmienicie.
O! Dzień dobry, ja tak się tutaj...
Nasz gość specjalny.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jaki dzisiaj masz przepis?
Dzisiaj robimy risotto z dyni.
To warzywo jest bardzo niedoceniane, popularne. W tym okresie jest tego niezwykle dużo na rynku i tanie warzywo. Dziel zadania w takim razie. Która z nas co robi?
Allora, dynie dla mnie. Jeden nóż ostry, uważamy na ostre noże.
Bardzo proszę.
Wyciągamy jeszcze parę.
Proszę.
O, tutaj mamy brytwankę, bo dynia musimy najpierw upiec.
Proszę. Będziemy piec w piekarniku?
Poproszę. Tutaj szatkujemy liści, tak?
Szatkujemy. Bardzo drobno, ok?
Bardzo drobno, tak?
Ja zabieram się za grzyby.
Marko, dynia w piecu, ile czasu powinna tam być?
Około 40 minut na 180 stopni.
Mhm.
Powiedz mi, tych grzybów to wszystkie grzybki tutaj, czy...
Dziękuję Ci bardzo. Wszystkie, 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 wszystkie.
Wszystkie, dobrze, proszę.
I tutaj do małej patelni oliwa. Do dużej patelni
Niedoświadczonego kucharza.
Dokładnie, nawet dla laika.
chleb. Tu będziemy przygotowali ryż, a tutaj grzyby.
Zabieram się za parmezan.
Zabierz za parmezan, także ten cały kawałek, tak?
Na dużych oczkach czy na tej średniej?
Na tej średniej, tej, tak, tej z tyłu, tak? Uważaj na palce. Tutaj mamy czosnek, jeden ząb czosnek. Podajemy koleżanki,
Ząb.
Tak, to jest test.
żeby, o, fachowo po prostu skruszyła.
O, no. Cały ten parmezan trzymy?
Całe, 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 bo mamy pół kilograma ryża, także to potrzebujemy około 150 gramów
Jaki to jest
To akurat tak
parmezanu.
ryż?
dla nas.
Jaki to jest ryż do risotto? Jaki polecasz ryż?
Ryż, który będziemy używali do risotto, różni się od ryżu, który przychodzi z Azji, bo ma o wiele dłuższe żarno. Dajemy odrobinę masła razem z oliwą.
Mhm.
Bravissima. Już można grzyby.
Już mogę.
Tak, tak, już możesz. Tutaj masz.
Czyli czosnek z grzybami.
I dodajemy ryż.
Mhm. Czy jest już dynia?
Jest, jest, zobacz.
Jak pachnie.
Idealny. Tu mamy ten wywar, tu po prostu mamy zioła posypane do wrzątek, tak?
Co jest? No.
Nie do wrzątek, 80, to jest czosnek niedźwiedzia.
Ale jakie tu są zioła?
Ile tego wywaru tak mniej więcej?
Około 1,5 litra będzie potrzebne.
Mhm.
I teraz dynią po prostu miąższ, cały tu, szybciutko.
Co robimy z dynią, Marko? No.
Dodajemy go teraz, żeby nasz ryż miał szans.
Mhm. Zapach i smak od razu.
Teraz będziemy mieli 10 minut przerwy tutaj.
Przerwa.
To
Dobrze, czyli...
Wszystko jest.
jeszcze posprzątamy oczywiście.
Oj, dziękuję bardzo. No, widzisz?
Okej.
Masło in.
Czy mogę już wrzucać powoli parmezan?
Dawaj połowę tego. I cała pietruszka teraz.
Bardzo cię proszę.
Pietruszka, która nam podbija troszkę, daje świeżość. Troszeczkę wina, nie za dużo, tak?
No. Okej.
Żeby zostało ta kwasowość.
Mhm. Mhm.
Tak? Allonda.
Czy będziesz Bellelle karmił, czy jak?
O. Nie, nie, proszę bardzo.
Będę jeść mistrzowi z ręki, że ja zaczynam.
Sama. Nie, proszę bardzo. Smacznego.
Mm.
Ja sobie aż tu przysiądę.
No. Mam nadzieję, że jest tak jak trzeba.
Mm. Mm.
Przygotuję jeden dla ciebie też.
Proszę Państwa, rewelacja.
O, dziękuję.
Musisz spróbować.
O, ja chyba sobie muszę iść do domu.
Ludzi.
No teraz jak najbardziej będę eksperymentować zarówno z dynią, jak i z risottem.
Proste, proste. Trzeba zrobić.
Pewnie z parę razy nie wyjdzie, ale nie zrażamy się. Próbujemy i potem wcinamy takie pyszne danie.
Wy też próbujcie. Smacznego.
Smacznego.
Mm.